Cześć, jestem Marta, mam 33 lata i jeszcze 2 lata temu siedziałam w roboczym fartuchu w warsztacie mojego ojca, kierując całą operacją jak ukryty dyrektor generalny za pensję niższą niż gość od pakowania pudełek. Mój tata. Bohater własnej legendy. Założył firmę od zera i zawsze powtarzał, że rodzina to podstawa. Chyba że chodziło o sprawiedliwe traktowanie dzieci, wtedy podstawą był mój młodszy brat, Kamil. A Kamil zdał liceum ledwo ledwo, studiował biznes przez 6 lat, zmieniał kierunki jak skarpetki, a tuż po obronie tata zrobił z niego prezesa. Tak po prostu. 2 tygodnie po wręczeniu dyplomu chłopak, który nie wiedział, jak wygląda tokarka, nagle był moim szefem. Nie muszę mówić, że puściły mi nerwy. Ale nie wpadłam w furię. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Po prostu zamilkłam. I zaczęłam działać. Zadzwoniłam do człowieka, którego poznałam kiedyś na branżowej konferencji w Katowicach, Marek Stępień, właściciel największej firmy doradczej dla przemysłu w tej części Europy. Kiedyś rzucił mimochodem: jakbyś kiedyś chciała zmienić klimat, daj znać. Z taką wiedzą jak twoja, mogłabyś robić cuda. 2 dni później siedzieliśmy przy kawie. Wyciągnęłam laptopa, pokazałam mu wykresy, dane, wyniki. Zyski, które wygenerowałam, procesy, które stworzyłam, klientów, których zdobyłam. Marek tylko pokiwał głową i powiedział: 30 tysięcy miesięcznie na start. Premie kwartalne. Laptop, auto służbowe, pełna swoboda. Wchodzisz. Nie myślałam długo. Podałam rękę. Wróciłam do biura taty i z uśmiechem wręczyłam wypowiedzenie. Dwutygodniowe, bo chciałam odejść z klasą. Tata czytał je, marszcząc brwi. To przez pieniądze? Zapytał. To przez szacunek, odpowiedziałam. Przez 4 lata harowałam za grosze, a ty zrobiłeś z Kamila szefa, chociaż nie ma pojęcia, co robi. Ojciec się zagotował. Przemowa o lojalności, rodzinie, poświęceniu. Że te firma to my. Nie. Firma to była ja, przerwałam mu. Ty i Kamil się tylko woziliście na mojej pracy. Te 2 tygodnie były koszmarem. Ojciec na zmianę błagał i obrażał. Kamil chodził po biurze jak zbity pies, a jednocześnie próbował udawać alfę. W dniu mojego odejścia podziękowałam ekipie z hali, ludziom, którzy mnie wspierali. Kilku z nich zapytało, czy będą mogli u mnie pracować. Uśmiechnęłam się tylko. Jeszcze będziecie wiedzieć, gdzie mnie znaleźć. Nowa praca była jak wejście do innego świata. Biuro z widokiem na Wisłę, zespół złożony z ludzi, którzy naprawdę wiedzieli, co robią, i szefowa, która miała doktorat z inżynierii produkcji, ale nie traktowała nikogo z góry. Pierwszy projekt. Duży zakład motoryzacyjny w Tarnowie, który tonął w reklamacjach i opóźnieniach. Spędziłam tam 3 miesiące, zdiagnozowałam problemy, przeorganizowałam procesy, przeszkoliłam ekipę.
Rezultat? Rekordowa jakość i przedłużenie kontraktu o 2 lata. W tym czasie z dawnej firmy ojca zaczęły do mnie docierać szeptane plotki. Że po moim odejściu zaczęły się opóźnienia w produkcji. Że Kamil nie ogarnia nawet planu dostaw. Że klienci się wkurzają, bo coś, co miało być na wtorek, przyjeżdża w piątek i to jeszcze krzywe. Trzeci miesiąc po moim odejściu, konferencja w Poznaniu. Jeden z dostawców, z którym dawniej pracowałam, podszedł do mnie z piwem. Marta, co tam się u was dzieje? Nikt nie odbiera telefonów, zamówienia chaotyczne, terminy się rozjeżdżają. Co tam za dzieciak rządzi? Uśmiechnęłam się tylko. A wiesz, nie mam pojęcia. Już tam nie pracuję. W piątym miesiącu dostaję wiadomość od byłego kolegi z biura. Straciliśmy dwóch kluczowych klientów. Kamil obiecał im nierealne terminy i zawalił. Zrobili wielkie zamieszanie, a ojciec cały czerwony chodzi. Szósty miesiąc, wiadomość od Janiny, byłej kierowniczki biura, odchodzę. Totalny chaos. Kamil to katastrofa. Twój ojciec prawie w ogóle nie przychodzi. Ludzie uciekają. Jak tam u ciebie? Napisałam krótko, stabilnie. Wreszcie wiem, ile jestem warta. Miesiąc ósmy. Telefon od Marka, mojego obecnego szefa. Marta, mamy nowego klienta. Precision Tech, największy konkurent twojego ojca. Chcą wdrożyć systemy Lean i Six Sigma. Aha, i poprosili o ciebie z imienia. Podobno słyszeli, że to ty robiłaś cuda w firmie swojego ojca. Czy się uśmiechnęłam? Jak kot, który właśnie przejął mleczarnię. W ciągu 2 tygodni zaczęłam pracować w hali produkcyjnej Precision Tech. Modernizacja procesów, reorganizacja zespołów, optymalizacja kosztów to był mój teren. Dla nich to była rewolucja. Dla mnie. Środa. Po 3 miesiącach ich wydajność wzrosła o 27%, poziom błędów spadł o 80%, a zadowolenie klientów poszybowało jak rakieta SpaceX. A ojciec milczał. Przynajmniej oficjalnie. Aż do miesiąca 10. Właśnie kończyłam spotkanie z zarządem Precision Tech, kiedy zobaczyłam, że mój telefon dosłownie eksplodował od nieodebranych połączeń i wiadomości. Tata. Kamil. Mama. SMS Y, maile, Messenger, nawet próbował do mnie dzwonić przez Skype A, który myślałam, że umarł razem z netbookami. W jednej z wiadomości ojca. Musimy porozmawiać. Firma w tarapatach. Kamil stara się jak może, ale nie dajemy rady. Marta, proszę.
Czy to był moment satysfakcji? Tak. Czy czułam się winna? Ani trochę. Usiadłam, skasowałam wiadomość i wróciłam do planowania nowej linii produkcyjnej dla klienta, który naprawdę wiedział, ile jestem warta. Ale ojciec nie dawał za wygraną. Najpierw były kolejne SMS Y. Potem e-maile długie, pełne patosu i słów, których nigdy wcześniej nie słyszałam z jego ustęp. Doceniam, przepraszam, potrzebujemy cię. Potrzebujemy. Aha, jak przez 4 lata było dobrze mieć mnie jako tanią robociznę, to nikt nie potrzebował. Teraz nagle? Zablokowałam jego numer. Kamila też. Ale wtedy odezwała się mama. Z płaczem, że tata ma bóle w klatce piersiowej, że nie śpi, że wszystko się wali. Że Kamil ledwo się trzyma. Że ludzie są zwalniani, kontrakty zrywają się jeden po drugim. Marta, on naprawdę cię potrzebuje, szeptała przez telefon, jakby tata miał zaraz umrzeć, a nie po prostu ogarnąć swoje błędy. Wysłałam jej tylko jednego SMS up. Tata przez 4 lata miał szansę mnie docenić. Wybrał Kamila. Teraz niech Kamil naprawia. Miesiąc 11. Wiadomość od Janiny. Firma bankrutuje. Sprzedali część maszyn, żeby zapłacić pensję. Kamil podobno zrobił jakiś absurdalny plan naprawczy, który doprowadził do gigantycznej reklamacji. Dwóch kluczowych klientów odeszło. Zrobiliśmy recall na 500 000 złotych. To już koniec. Mój pierwszy odruch. Ulga. Potem smutek. Nie dla ojca czy Kamila. Dla tych wszystkich porządnych ludzi, którzy razem ze mną budowali coś wartościowego, tylko po to, by potem patrzeć, jak dzieciak bez kwalifikacji rujnuje wszystko. Ale najgorsze jeszcze miało dopiero nadejść. Rok po moim odejściu, dokładnie 12 miesięcy, Marek z Precision Tech zaprosił mnie na obiad. Restauracja z białymi obrusami, kelnerzy w rękawiczkach. Wiedziałam, że to nie będzie pogadanka o jakości spawania. Marta, słuchaj, zaczął, odkładając sztućce, słyszałem, że firma twojego ojca jest na krawędzi. Myślałem o przejęciu ich aktywów. Klienci, maszyny, może część zespołu. Ale do tego potrzebuję kogoś, kto zna ten zakład od środka. Podniosłam brwi. Mówisz o mnie. Mówię o tobie jako przyszłej wiceprezes operacyjnej. 250 tysięcy rocznie plus udziały. Miałabyś wolną rękę w integracji. Przekształcasz, zwalniasz, zatrudniasz, jak uważasz. Robisz z tego coś, co będzie działać. Uśmiechnęłam się.
Tego samego wieczoru, jak na zawołanie, odezwał się tata. Nowy numer, którego jeszcze nie zablokowałam. Tylko nie rozłączaj się, powiedział, zanim zdążyłam coś powiedzieć. Jego głos był zmęczony, załamany. Marta, my toniemy. Bank wycofuje kredyt. Klienci odeszli. Nie damy rady. Potrzebujemy cię. Proszę. Słuchałam w milczeniu. Kamil się starał, naprawdę. Ale on nie jest tobą. Ja to widzę. Byłem ślepy. Myślałem, że wystarczy nazwisko. Ale nie wystarczyło. I teraz błagam, wróć. Daj nam szansę. Możesz być szefową. CEO. Cokolwiek chcesz. Ustal pensję, zespół, warunki. Ja się usunę. Wszystko naprawisz. Wiecie, co odpowiedziałam? Za późno, tato. Za późno, tato, powtórzyłam spokojnie. Miałeś 4 lata, żeby mnie docenić. 4 lata na sprawiedliwą wypłatę. 4 lata, żeby powiedzieć, dobra robota, Marta. Zamiast tego zrobiłeś prezesa z chłopaka, który nie wiedział, gdzie jest włącznik w hali. Tata milczał. Potem próbował jeszcze raz. Błagam. To nie dla mnie. Dla Kamila. Dla ludzi. Dla firmy. To przecież twoje dziedzictwo. Moim dziedzictwem jest to, co sama zbuduję, odpowiedziałam. Nie to, co ktoś mi każe ratować, bo inna opcja się nie sprawdziła. Zakończyłam rozmowę. Blokada numeru. Jeszcze tego samego dnia dostałam wiadomość, że Kamil pojawił się w recepcji Precision Tech. Security zadzwoniło do mnie niepewnie. Pani Marto, jakiś pan Kamil mówi, że jest pani bratem. Wygląda, no, nie najlepiej. Mówi, że to pilne. Zeszłam do lobby. Tam stał. Rozczochrany, cienie pod oczami, garnitur jakby spał w nim pod mostem. Wyglądał nie jak prezes, a jak gość, który zgubił tramwaj i sens życia. Marta, zaczął, nie mam nikogo innego. Tata się posypał. Mama płacze codziennie. Firma to już ruina. Nie wiem, co robić. A gdzie byłeś, jak zarabiałeś 2 razy więcej ode mnie za obserwowanie produkcji z telefonu? Zapytałam chłodno. Myślałem, że dasz radę wszystko ogarniać jak zawsze. Że będziesz, no, przy mnie. Że zrobimy to razem. Zaśmiałam się. Gorzko. Ty miałeś robić zdjęcia do raportu rocznego. Ja miałam być całą resztą. Kamil patrzył na mnie z takim bezradnym strachem, że przez sekundę, dosłownie sekundę, poczułam coś na kształt współczucia. Ale potem przypomniałam sobie każdy raz, gdy tata mówił: Marta, ty musisz zrozumieć, że Kamil ma większy potencjał przywódczy. Potencjał, który właśnie doprowadził firmę do ruiny. Nie przyszedłem po pieniądze, powiedział Kamil, spuszczając wzrok.
Chcę tylko, żebyś pomogła nam się jakoś podnieść. Tata jest cieniem człowieka. A ja nie wiem, jak się z tego wykaraskać. Witaj w świecie, gdzie talent i ciężka praca nie wystarczają, jeśli ktoś cię nie faworyzuje, odparłam. Brzmi znajomo? Kamil się skrzywił. Marta, wiem, że byłem dupkiem. Ale błagam, nie pozwól, żeby wszystko się rozpadło. Ludzie stracą pracę. Już o nich pomyślałam i powiedziałam spokojnie. Precision Tech właśnie otwiera nabór. Zgłosiłam kilku twoich najlepszych ludzi. Będą mieli lepsze warunki, stabilność i szacunek. Coś, czego ja nigdy nie dostałam w tamtej firmie. Kamil zbladł. Ty pomagasz im odejść. Nie odejść, tylko uciec, poprawiłam go. Uciec z tonącego statku, zanim kapitan w końcu przyzna, że nie umie żeglować. Ty niszczysz ojca, warknął nagle. Całe jego życie, jego dorobek. Nie ja. On sam to zrobił, gdy postawił wszystko na niekompetencje i nazwisko. Ja tylko przestałam być jego darmowym ratownikiem. Kamil spuścił głowę, a jego głos załamał się. Co chcesz, żebym zrobił? Spojrzałam mu prosto w oczy. Upadnij. I naucz się wreszcie wstać sam. Kamil stał chwilę w ciszy, jakby próbował coś odpowiedzieć, ale każde słowo grzęzło mu w gardle. W końcu tylko skinął głową i wyszedł z budynku. Strażnik spojrzał na mnie pytająco. W porządku, powiedziałam cicho. Już po wszystkim. Ale oczywiście nie było po wszystkim. 3 miesiące później dowiedziałam się, że firma ojca oficjalnie ogłosiła upadłość. Wniosek o likwidację majątku, sprzedaż maszyn, zwolnienia grupowe. W gazetach branżowych pojawiły się suche komunikaty. Dawny lider rynku stali nie przetrwał konkurencji. Wszyscy wiedzieli, że konkurencją byłam ja. Precision Tech przejęło ich kontrakty, kilka kluczowych urządzeń i, co najważniejsze, moich dawnych współpracowników. 8 z nich. 7 przyjęło ofertę. Jeden odszedł na emeryturę. Tata zrobił coś, czego się po nim nie spodziewałam. Poszedł do mediów branżowych i publicznie zasugerował, że pewne osoby z firmy sabotowały procesy przed odejściem. Nie wymienił mojego nazwiska, ale każdy, kto mnie znał, wiedział, o kogo chodzi. Widziałam ten post na LinkedInie. Przez chwilę chciałam zignorować. Ale potem uznałam, że nie, nie tym razem. Napisałam publicznie, jasno i spokojnie. Przez 4 lata zarabiałam połowę rynkowej stawki, modernizowałam systemy produkcyjne, zdobywałam kontrakty, szkoliłam zespół. Potem awans dostał mój brat po 2 miesiącach pracy. Firma upadła rok po moim odejściu. Fakty mówią same za siebie. Komentarze eksplodowały. Byli klienci pisali, że po moim odejściu jakość spadła dramatycznie. Dawni pracownicy potwierdzali każdą moją linię. W ciągu doby tata usunął swój post. Nie napisał do mnie.
Nie przeprosił. Ale wiedziałam, że przeczytał każdy komentarz. Kiedy emocje w sieci opadły, przyszła wiadomość od Kamila. E-mail. Długi, dramatyczny, z tytułem „Szczerze przeczytaj proszę”. Treść była zaskakująca. Opisał, jak ojciec zmusił go do przyjęcia posady CEO, mimo że Kamil czuł, że nie nadaje się do tej roli. Jak przez miesiące żył w iluzji, że jakoś się uda, bo tata zawsze tak mówił. Jak nie spał po nocach, próbując ogarnąć firmę, której nie rozumiał. Jak jego decyzje powodowały katastrofy, których nie potrafił zatrzymać. Napisał: Nie szukam wymówki. Dałem się wciągnąć w teatr, w którym miałem być głównym bohaterem, ale nie znałem scenariusza. Ty pisałaś ten scenariusz przez lata, a ja tylko wchodziłem na scenę i udawałem, że to moje. Pod koniec listu padły słowa, których nigdy się nie spodziewałam. Nie proszę cię o przebaczenie. Po prostu dziękuję, że pokazałaś, co znaczy prawdziwa wartość. I że przestałaś mnie chronić, kiedy już wystarczyło. Nie odpisałam. Nie dlatego, że byłam zła. Po prostu nie potrzebowałam już słów. Nie potrzebowałam zamykać żadnej klamry. To się zamknęło samo. A życie toczyło się dalej, w moim tempie. Rok po moim odejściu z rodzinnej firmy zostałam awansowana na stanowisko starszego konsultanta w Precision Tech. Prowadziłam projekty dla największych zakładów w kraju. Miałam zespół, który mnie szanował i przełożonych, którzy nie potrzebowali być moimi krewnymi, żeby widzieć moją wartość. Miałam 32 lata, a moje życie wreszcie wyglądało tak, jak zawsze chciałam. Praca, która miała sens. Ludzie, którzy mnie wspierali. Pensja, która nie była jałmużną, tylko realnym uznaniem. No i Oliver. Poznaliśmy się na jednym z projektów wdrożeniowych, on był dyrektorem po stronie klienta. Wysoki, trochę zbyt poukładany, ale miał w sobie coś, co sprawiało, że człowiek czuł się przy nim spokojnie. Po 3 spotkaniach roboczych zaprosił mnie na kawę, a ja się zgodziłam. Co było zaskoczeniem, bo przez lata pracy u ojca miałam serce zamknięte jak sejf w banku. Z Oliverem wszystko było inne. Nie grał w żadne gierki. Nie bał się mojej niezależności. Nie czuł się zagrożony moją karierą. Kiedy opowiedziałam mu historię z ojcem i Kamilem, nie zbladł, nie zaproponował pojednania. Powiedział tylko: Brzmi jak historia, którą napisałaś z krwi, potu i upokorzeń. Nie oddawaj jej nikomu. Po pół roku wspólnego życia zapytał, czy chcę być jego żoną. Zapytał to przy kolacji między drugim daniem a deserem, bez fanfar, bez instagramowych pierścionków na dnie szampana. Po prostu. Chcesz robić to razem na dłużej? Odpowiedziałam. Tak. Ale bez zapraszania Kamila i taty na ślub. I wiecie co? Nie miał żadnych pytań. Po prostu pokiwał głową i powiedział: Twoja rodzina to ty.
Resztę zbudujemy sami. Oczywiście, mama nie mogła zostawić tego bez komentarza. Gdy tylko dowiedziała się, że planujemy ślub, zaczęła wysyłać wiadomości z pasywną agresją przemieszaną z tonem zatroskanej matki. Najpierw przyszło: Cieszę się, że w końcu kogoś znalazłaś, Martusiu. Potem: Mam nadzieję, że nie planujecie niczego zbyt ekstrawaganckiego. Ojciec by się chyba ucieszył, jakby mógł cię odprowadzić do ołtarza, wiesz? A później już bez ogródek. Zaprosisz ojca i Kamila, prawda? W końcu to rodzina. Odpisałam jednym zdaniem. Na tym ślubie będzie tylko rodzina, która mnie szanowała. Cisza przez 2 tygodnie. Potem telefon. Mama ze swoim ulubionym tonem ofiary. Marto, on się zmienił. Przecież przeprosił. Kamil też. Oni bardzo chcą to naprawić. A ja bardzo chciałam podwyżki przez 4 lata i odparłam spokojnie. Ale nie wszystko się spełnia, prawda? Córciu, rodziny się nie wybiera. Ale zaproszenia na ślub, owszem. Klik. Koniec rozmowy. Oliver patrzył na mnie z drugiego końca salonu, jak trzymałam telefon, jakby parzył. Wszystko w porządku. Tak, a uśmiechnęłam się. Właśnie zrobiłam porządek z przeszłością. Ślub zaplanowaliśmy na ciepłą sobotę w maju, ceremonia w ogrodzie, obiad pod gołym niebem, bez napinki, bez pompy. Goście. Tylko ci, którzy naprawdę byli częścią naszej historii. Moje dwie przyjaciółki z czasów studiów, zespół z Precision Tech, kilku klientów, którzy przez lata stali się znajomymi. I oczywiście rodzina Olivera, serdeczni ludzie, którzy od razu przyjęli mnie jak swoją. Mama przyszła. Sama. Stanęła z boku, w prostym granatowym płaszczu, z bukietem, którego nie dała mi osobiście, tylko zostawiła go na stoliku obok ciasta. Przez całą uroczystość siedziała w ciszy, ani razu nie wspominając o tacie czy Kamilu. Po wszystkim podeszła do mnie i powiedziała cicho. To był piękny ślub. I rozumiem twoją decyzję. Może w końcu zrozumiałam więcej, niż chciałam. Uścisnęłam ją krótko, bez emocji. Czułam spokój, nie złość. Nie było już potrzeby rozliczeń. W nocy, gdy już wszyscy wyszli, a my z Oliverem leżeliśmy pod kocem na tarasie i popijaliśmy prosecco z plastikowych kubków, powiedział. Zaczęłaś nowe życie. I zrobiłaś to bez pozwolenia kogokolwiek. Pokręciłam głową. Nie bez pozwolenia. Z pozwoleniem siebie samej. Po ślubie życie nabrało tempa, ale nie tego chaotycznego, który znałam z czasów pracy dla ojca. Teraz wszystko miało rytm. Stabilność.
Bez dramatów. Bez podwójnych standardów. Precision Tech wciąż rosło. Zostałam partnerką w firmie pełnoprawną współwłaścicielką. Pensja? 340 tysięcy rocznie, plus premie, plus udziały. Ale ważniejsze było to, że miałam wpływ. Pewnego dnia dostałam maila od dawnego klienta, który kiedyś pracował z firmą mojego ojca. Napisał: Marta, zawsze wiedziałem, że to ty byłaś sercem tej firmy. Cieszę się, że teraz masz swoje miejsce. Tydzień później dostałam zaproszenie na branżową konferencję jako prelegentka. Temat: jak wdrożenie uczciwości i kompetencji ratuje przemysł. Miałam ochotę dopisać w tytule: wbrew rodzinie. Kamil wciąż pracował jako koordynator w jakiejś hurtowni. Zarabiał nieco więcej niż minimalna krajowa. Co jakiś czas wrzucał na LinkedInie filozoficzne cytaty o porażkach, lekcjach życia i budowaniu siebie na nowo. Być może naprawdę coś zrozumiał. Ale nie miało to już dla mnie znaczenia. Ojciec zamilkł. Żadnych wiadomości. Żadnych prób kontaktu. Ostatnie, co o nim słyszałam, to że sprzedał dom i wyprowadził się do mniejszego mieszkania pod Wrocławiem. Czasem, gdy siedzę na tarasie naszego domu i patrzę, jak Oliver rozpala grill, myślę o tej wersji mnie, która kiedyś modliła się o aprobatę mężczyzny, który nie widział jej wartości. I wtedy robię coś, czego ta dawna ja nigdy by nie zrobiła, odwracam wzrok i patrzę tylko przed siebie. 2 lata po ślubie. Nowy rozdział. Dom z ogrodem, pies, poranki z kawą i spokojem, którego nigdy wcześniej nie znałam. Bez stresu, bez telefonów z pretensjami, bez układania swojego życia pod czyjeś oczekiwania. Pewnego letniego dnia przyszedł list. Papierowy, odręczny. Adresowany do mnie, ale brak nadawcy. Rozpoznałam pismo od razu. Ojciec. Otworzyłam. Marta. Nie oczekuję odpowiedzi. Nie oczekuję, że mi wybaczysz. Piszę, bo jestem już stary i wiem, że wszystko, co miałem, zbudowałaś ty. Zniszczyłem to przez pychę. Zlekceważyłem cię, bo byłaś pracowita, a ja byłem zbyt głupi, by zrozumieć, że to właśnie ciebie trzeba było uczynić następczynią. Zazdrościłem ci, że potrafisz osiągnąć wszystko bez błagania o uznanie. Dziękuję ci za lata pracy. Za to, co stworzyłaś. Gdybyś kiedyś chciała porozmawiać, będę czekał. Odłożyłam list. Nie płakałam. Nie złościłam się. Poczułam tylko jedno, ulgę. To był koniec tej historii. Nie happy end z ojcem i bratem na grillu. Nie spektakularna zemsta. To był spokój. Zasłużony. Zapracowany. Wywalczony. Bo czasem najpiękniejsze zakończenie to nie naprawienie relacji. To ich zakończenie. I życie dalej. Na moich zasadach.